Wysoka Izbo, informuję, że w związku z wygaśnięciem mandatu pani poseł Krystyny Pośledniej na podstawie artykułu dwieście pięćdziesiąt jeden paragraf pięć ustawy Kodeks Wyborczy postanowiłam o wstąpieniu na jej miejsce pani Ireny Tomaszak-Zesiuk, która zgłosiła się do ślubowania poselskiego. Proszę panią poseł o zbliżenie się do stołu prezydialnego. Panie i panów posłów proszę o powstanie. Obecnie odczytam rotę ślubowania. Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu, strzec suwerenności interesów państwa, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny i dobra obywateli, przestrzegać Konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Pani poseł Irena Tomaszak-Zesiuk. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że poseł Irena Tomaszak-Zesiuk złożyła ślubowanie poselskie. Po zasięgnięciu opinii Konwentu Seniorów podjęłam decyzję o skreśleniu z porządku dziennego bieżącego posiedzenia punktu poprawione sprawozdanie Komisji Finansów Publicznych oraz Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi o senackim projekcie ustawy o zmianie ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych oraz ustawy o swobodzie działalności gospodarczej, druk nr tysiąc sześćset czterdzieści i dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt sześć.